Dzień dobry, zapraszam.
No, dzień dobry pani.
Dzień dobry. Już. I co dzisiaj będzie?
Jakaś fryzura, jakaś taka na wesele syna, żeby była.
A, proszę wsadzić ręce. Tak, już pani włosy. O, tak. Założę pani ten kaftanik. Tak?
Dziękuję pani.
Okej. Okej, no i jak tam? Co tam u pani słychać?
Moje zdrowie psychiczne jest na
Na skraju.
skraju załamania, proszę pani.
A tak? A co się takiego stało? Ciągle za włosy?
Proszę ciągnąć. Moja przyszła synowa jest taka okropna. Jest w ogóle starszych nie szanuję.
Ojejku. Tak?
Tak. Po prostu są u mnie w domu, mieszkają. Ja proszę, żeby mi coś pomogli. Ona nawet swojej pomocy nie zaoferuje. W ogóle.
Ach, ci młodzi.
Tak.
Ojejku, no tak z nimi jest niestety. Dobrze? Jeszcze Ja tak, ja mam jeszcze malutkie, także na razie nie ma z tym w ogóle problemu.
A pani ma jakieś dzieci?
Okej. Dobrze. I teraz
Czas trwałam. Dobrze.
Okej. Dobrze. I jak to ma być takie dosyć strojne czy coś?
Tak, bardzo poproszę.
Okej, jeszcze nawilżę pani troszeczkę. To jeszcze tylko mi spadło. Nawilżę pani. Mhm. A ile ma syn lat? Tak się zapytam.
21, proszę pani.
A, to już duży.
Tak, młody chłopak. Młody chłopak.
Bardzo młody jeszcze. Ach, no tak to jest. No teraz to tak już się dzieci żenią szybko. Już pani zrobię tylko jeszcze z tymi włosami z tyłu coś. Dobra. I już. Okej. Okej, zrobione. I jeszcze jedna. Tak. No i będzie gotowe. Okej. No i fryzura jest gotowa. Ładna? Bardzo ładna, proszę zostawić to.
Piękna, piękna.
<laughs>
Piękna pani. Dziękuję. Ile pani się należy?
A, 20 zł. O. Dziękuję bardzo. Dziękuję. I zapraszam ponownie. Do widzenia. Do widzenia.